Dzień dobry moi drodzy, witam Was na kanale XaYou Korepetycje Online. W tym odcinku rozwiążemy zadanie czwarte z próbnego egzaminu ósmoklasisty, który się odbył w 2024 roku w grudniu. Było to przygotowanie do egzaminu ósmoklasisty w 2025 roku. Uzupełnij zdania, wybierz właściwą odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. Liczba 4 jest mniejsza od liczby. No dobra, dalej na razie nie czytam, żeby sobie tym głowy nie zaprzątać. Na razie to, na razie to. Ok, co tu jest? Tu są pierwiastki, czyli co? Trzeba umieć je oszacować. Albo pamiętać ich przybliżoną wartość. Warto, akurat pierwiastka z 2 i pierwiastka z 3 warto przybliżoną wartość jakoś kojarzyć. No ale jeżeli nie kojarzysz, podejrzewam, że większość z Was jednak i tak ma dużo do zapamiętania, tak? No bo idąc do egzaminu ósmoklasisty musisz znać wzory na pamięć. Jeżeli chcesz się ich nauczyć, myślę, w przyjemny, łatwy sposób, no to zajrzyj do komentarza, nie do komentarza, tylko do opisu filmu, gdzie znajduje się link do pobrania takiej karty wzorów. Ona jest fajna, kolorowa, można ją sobie wydrukować, przyczepić na ścianę i tych wzorów się uczyć. No dobra, to tak. Mamy pierwiastek z 3 i pierwiastek z 2. Możesz sobie w ten sposób poradzić, że oszacować wartość pierwiastka z 2 oraz pierwiastka z 3. Ta wartość jest pomiędzy, no jakimi? Na pewno pomiędzy pierwiastkami, które Ty już znasz. Znasz wartość pierwiastka z 4, prawda? Czyli szukasz sobie mniejszego pierwiastka, którego wartość znasz i większego pierwiastka, którego wartość znasz. Znasz wartość pierwiastka z 4, ponieważ czwórka rozbija się na mnożenie 2 razy 2. Pierwiastek jest drugiego stopnia, czyli jeżeli dwie liczby mi tutaj się powtarzają, no to ja je mogę wyjąć spod pierwiastka. O, w ten sposób, tak? Czyli dwie dwójki wyjmują się na jedną dwójkę. No ale tutaj myślę, że te pierwiastki już masz opanowane. Jeżeli nie, no to zajrzyj do innych filmików na tym kanale lub do kursu nagrywanego. Do niego link również znajdziesz w opisie filmu. Dobra. No a mniejszym pierwiastkiem, którego wartość znamy, jest pierwiastek z 1, no bo 1 razy 1 to jest 1, czyli jedynka nam wychodzi spod pierwiastka. Ok, czyli na pewno pierwiastek z 2 i pierwiastek z 3 mieści się pomiędzy liczbami 1 a 2, prawda? No skoro tak, to spróbujmy sobie te skrajne wartości, czyli jedynkę i dwójkę, podstawić najpierw pod pierwiastek z 3 i zobaczyć pomiędzy jakimi wartościami jest ta wartość, tak? 2 pierwiastek z 3.
Ok, jeżeli podstawimy sobie tutaj jedynkę, no to dostaniemy 2 razy 1, czyli 2. Jeżeli podstawimy sobie dwójkę, no to dostaniemy 4. Czyli ta wartość podpunktu A jest na pewno pomiędzy wartościami 2 a 4. No to czytam jeszcze raz zdanie, które mam uzupełnić. Uważaj, żeby się tu nie pomylić. Liczba 4 jest mniejsza, to czwórka ma być mniejsza od liczby. No i dobra, czy czwórka jest mniejsza od tej wartości? No nie. Dlaczego? No bo nawet jeżeli podstawiłabym 2 pod pierwiastek 3, co jest i tak nieprawdą, bo ten pierwiastek 3 jest na pewno mniejszy niż 2, to wyszło mi 4. No więc skoro pierwiastek z 3 jest mniejszy niż 2, no to tu wyjdzie wartość mniejsza niż 4, prawda? Więc czwórka nie może być mniejszą wartością niż ta liczba z A. No jeżeli tutaj się troszkę pogubiłeś, to zatrzymaj ten film i jeszcze raz posłuchaj, tak? Na pewno czwórka nie będzie mniejsza od wartości A, ponieważ wartość A nie osiągnie nigdy 4, tak? Czyli to jest nieprawda, więc odpowiedzi na pewno będzie B. No a gdybyś chciał tak na 100, 100, 100% to wszystko sprawdzić, to zastosujemy zaraz drugą metodę. Dlaczego? No bo jeżeli ja tutaj chciałabym podstawić najpierw jedynkę, a później dwójkę, to zauważ, że wyjdzie mi wartość pomiędzy 3 a 6. No i ja nie jestem w stanie określić, czy no, czwórka jest od tego mniejsza. Czemu? No bo gdyby to by zbliżało się do szóstki, no to tak, czwórka byłaby mniejsza. A gdyby się zbliżało do trójki, no to czwórka nie byłaby mniejsza, nie? Czyli nie wiemy, czy to, co jest w tej odpowiedzi B, jest liczbą większą czy mniejszą 4. Czyli no, na tej podstawie nie mogłabym stwierdzić, że to jest dobra odpowiedź. A gdybym naprawdę chciała to policzyć, to muszę zastosować taki trik. Mogłabym dwa pierwiastki z 3 podnieść do drugiej potęgi. Czemu? No bo zobacz, jeżeli mam liczby, które nie mają minusa, no bo jeżeli minusa podniosłabym do drugiej, to z ujemnej wartości zrobiłabym wartość dodatnią, czego zrobić nie mogę, tak? No bo jeżeli mam oś liczbową i tu mam 0 i ja sobie sprawdzam na przykład, tak, czy 2 jest mniejszy niż 4, no to jak podniosę to do drugiej potęgi, no to mam wtedy 4 i 16. No to w porządku, tutaj znak mogę postawić, tak, mniejszości. Ale jeżeli miałabym te wartości na minusie i chciałabym je spotęgować, no to wychodzi mi takie coś, tak?
ginie mi ten minus. Więc musiałabym wtedy pamiętać, że jednak ten minus tam był. O! I wtedy już minus 16 jest mniejsze, tak? No tutaj może już takie szczegóły nie wchodźmy. W każdym razie zapamiętaj, że jeżeli masz liczbę bez minusa, tutaj dwa pierwiastki z 3 i czwórkę, no to możesz obie podnieść do drugiej potęgi, żeby ten pierwiastek tutaj się też podniósł do potęgi i zniknął, tak? Dlaczego? No bo jeżeli mam takie wyrażenie do potęgi, to zauważ, że tutaj jest mnożenie, więc mogę sobie osobno zrobić 2 do drugiej i osobno pierwiastek z 3 do drugiej. 2 do drugiej to jest 4, a pierwiastek z 3 do drugiej to jest 3, nie? No bo pierwiastek razy pierwiastek taki sam. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3. Mogę wrzucić pod wspólny pierwiastek i trójkę z niego wyjąć, tak? Jeśli tutaj tego nie rozumiesz, no to musisz sobie powtórzyć jeszcze pierwiastki. Wróć do działu z pierwiastkami i popatrz, co tam się dzieje, jakie tam są wzory, jak te pierwiastki się wyjmują. Okej, dobra, czyli tutaj mamy 12, a 4 do drugiej to jest 4 razy 4, czyli 16. No i zobacz, bardzo łatwo mogę wstawić tutaj sobie znak mniejszości i widzę, że to, które nie było podniesione do potęgi, też będzie mniejsze, tak? No bo jeżeli mniejszą wartość wezmę do potęgi, to ona będzie na pewno mniejsza niż większa wartość do potęgi, prawda? O ile nie mamy tutaj liczb ujemnych. Jeżeli mamy liczby ujemne, no to ten znaczek tutaj nam się odwróci, tak? No bo mniejsza liczba podniesiona do drugiej będzie dalej od zera niż ta większa, tak? Mimo tego, że mamy dwójkę. No, zatrzymaj się na tym, zastanów. Zobacz, jak to działa z tymi minusami i wtedy zauważysz to, tak? Dobra. No tutaj żadnych minusów nie ma. Myślę, że aż takich trudności CKE nie da, żeby tam jakieś minusy były, bo i tak to zadanie jest całkiem trudne, tak? Trzeba pamiętać, jak pozbyć się w ogóle pierwiastka. No dobra, czyli dwunastka była mniejsza, to znaczy, że czwórka jest większa od tej wartości A, a nie mniejsza, czyli dlatego ta odpowiedź w ogóle odpadła. No to sprawdźmy sobie B. Jak to będzie w B? 3 pierwiastki z 2 podniesione do drugiej potęgi. Ile będą wynosiły? 3 do drugiej razy pierwiastek z 2 do drugiej to jest 9 razy 2, czyli 18. No a czwórka do drugiej to było 16, nie? Czyli Czyli czy 18 jest większa niż 16? Tak. Czyli ta liczba z B, to było 3 pierwiastki z 2 do drugiej, ona jest na pewno większa, tak, niż 4, ponieważ potęga jej jest większa niż 4. Czyli co? Tak, liczba 4 jest mniejsza niż to, co było w B, czyli 3 pierwiastki z 2. Dobra, no to teraz ten podpunkt tutaj. Liczba 4 jest większa od liczby... No właśnie, musimy zobaczyć, od której liczba jest większa. Sobie tutaj przesunę trochę tablicę. O, dobra. Liczba 4 jest większa od której wartości. No i tutaj no, ktoś by powiedział, dobra, to czy mogę też sobie tak podnieść do drugiej potęgi i sprawdzić? No nie, ponieważ jeszcze nie znacie wzorów skróconego mnożenia. To będzie dopiero w liceum. Jeżeli je znasz, to tak możesz, ponieważ tu będzie trzeba coś takiego wykonać. I jeśli tu nie ma mnożenia, tylko dodawanie, to nie robi się tego w taki sposób, jak przed chwilką pokazałam, że jedna liczba do drugiej i druga liczba do drugiej. Nie, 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 nie. Jeżeli jest plus, to w taki sposób nie róbcie. To do tego dojdziecie w liceum. W każdym razie można to rozwiązać troszkę inaczej. A no jak? No jeżeli mam zobaczyć, czy czwórka jest większa, no to ja mogę pozbyć się tego dodawania stąd w taki sposób, że zabrać dwójkę zarówno z tej wartości, jak i z tej wartości, czyli tak jakby obustronnie odjąć 2. Czyli tu zostawię sobie pierwiastek z 2, a tu zostawię sobie dwójkę. No i teraz ja już wiem, tak, że pierwiastek z 2, on jest pomiędzy jedynką a dwójką, czyli jest na pewno mniejszy niż 2. Ok? W takim razie czwórka jest większa od tego. No nawet jakbym tutaj spojrzała, tak, że to maksymalnie będzie 2, ale na pewno nie będzie, tylko tak sobie dąży już do tej dwójki, tak? No to tu mam wartość mniejszą niż 4, czyli już widzę, nawet nie odejmując tej dwójeczki, że pierwiastek z 2 plus 2 to na pewno nie będzie 4, będzie mniej, tak? Czyli czwórka jest większa od tej wartości, czyli to będzie odpowiedź C. No a jakby ktoś chciał sobie sprawdzić to D, no to co? Jak to zrobić? Zobacz. 6 minus pierwiastek z 3. A tutaj mamy 4. No to co zrobimy? Możemy sobie zabrać czwórkę obustronnie. Tu będzie 2 minus pierwiastek z 3, a tu 0.
No i czy to jest większe od zera, czy nie? No, pierwiastek z 3 jest znowu pomiędzy jedynką a dwójką, czyli na pewno to będzie więcej niż 2, tak? Bo 2 odjąć 1 przecinek coś tam, 73, tak? To na pewno nie wyjdzie mniej niż 0, czyli więcej. O, w ten sposób, tak? No nawet tutaj, gdybym odjęła dwójkę, to miałabym czwórkę, ale ja nie odejmuję dwójki, tylko coś troszeczkę mniejszego niż 2. Czyli mam na pewno tu więcej niż 4, tak? O, w ten sposób. Czyli nie, ta odpowiedź D na mnie pasuje. Zachęcam do subskrypcji kanału. Są na nim filmiki powrzucane, z których naprawdę możesz przygotować się do swojego egzaminu ósmoklasisty, a być może jeszcze później w liceum wrócisz sobie i będziesz ze mną rozwiązywać zadania z Twojego podręcznika. Nie wiadomo, ale zachęcam do tego, bo zadanka takie się będą na kanale pojawiały. Do zobaczenia!